Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj Wam przedstawię modele, co do których miałem bardzo duże obiekcje, czy je kupować. No, <laughs> wiedziałem, że chcę je włączyć do kolekcji, czy że muszę włączyć do kolekcji według własnych kryteriów. Natomiast, no, co tu dużo mówić, trochę smutnie właśnie tak podchodzi, że się coś kupuje, do czego nie do końca jest się przekonanym, co nie do końca cieszy. Dlaczego ten zestaw mnie nie cieszy? No, to się jeszcze okaże, to wyjdzie dalej. No, ale chyba skoro to oglądacie, to mniej więcej wiecie, że chodzi o coś takiego, że niestety modele te są przemalowankami trochę fikcyjnymi i przynajmniej tak jak je widziałem na zdjęciach, to po prostu niezbyt mi się nawet podobały, tak, w tym sęk. Ale do rzeczy rozpakuję, pokażę Wam i rozwinę swoje myśli, to o czym chcę powiedzieć. Na początek wyciągnę jedno tutaj, jeden model z pudełka, jest ich trzy. To jest zestaw trzech wagonów o numerze H R sześć pięć trzy sześć, określonych jako trzy wagony otwarte, czteroosiowe typ E A O S, niebieskie P K P Cargo. Typowe pakowanie modeli przez firmę Rivarossi na bogato. Modele są super zabezpieczone. Zobaczcie, plastikowe pudełko tu w kartonowej obwolucie, dodatkowo takim plastikiem zabezpieczone i tu e, odpowiednio na mm, folii. E, co jest więcej w pudełku? Chyba nic, nic specjalnie nie widać, żadnej instrukcji, niczego, rzeczy do montażu, a tu mamy bardzo ciężki model z czymś. Co to jest? No, co tu dużo mówić. To też jest powód, dla którego miałem strasznie mieszane uczucia, no bo to coś to, jak rozumiem, ma uosabiać chyba ładunek yy, jakiegoś złomu jadącego do huty, czy co, to wygląda trochę wprost jak żygowiny. Niestety, a złomu to zdecydowanie nie przypomina. Mówię złom chyba po tym kolorze, ale de facto wygląda to jakby śniegiem obsypane, a później zakopcone. Nie wiem. Całe szczęście, że, te, że ten wkład można wyjąć. Ciężki jakiś odlew, że można wyjąć i wtedy mamy wagony takie normalne. Nie wiem, czy przedstawiałem kiedykolwiek w unboxingu. Myślę, że tak, że przedstawiałem, bo była reedycja takich węglarek firmy Rivarossi. Reedycja ośmiu, ośmiu sztuk w czterech różnych malowaniach po dwie sztuki. Tam było P T K i G K Zabrze, był D B Schenker, było P C C Rail i coś tam A Rej Polska to był czwarty przewoźnik. Wydano właśnie osiem sztuk i tak jak mówię, to była reedycja. Także razem cztery razy cztery, szesnaście wagonów. I uwaga, w tamtym malowaniu tamte modele są pełnoprawne. Pełnoprawnymi modelami, można powiedzieć, że to są modele wagonów istniejących. Natomiast tu firma Rivarossi zapewne sama pokusiła się o wykorzystanie tych samych form na przygotowanie węglarek P K P Cargo. No, w rzeczywistości nie wyglądają aż tak źle jak na zdjęciach, ale mimo wszystko wygląda to słabo. Dlaczego fikcyjna? Ano dlatego, że takich E A O S-ów, P K, takie E A O S-y w P K P Cargo nie jeździły i nie jeżdżą w, w przeciwieństwie do tamtych prywatnych przewoźników, stąd jest to całkowita fikcja. Tak, tu podobny wagon jest, ja sobie gdzieś tam wynotowałem, że wagony te udają, są podobne do wagonu czterysta cztery W, ale w, w, w istocie wagonu tutaj jest z książki Pawła Tarczyńskiego Atlas Wagonów Towarowych, prezentacja tego wagonu. W rzeczywistości wagonów tych w serii czterysta cztery W wyprodukowano zaledwie dwie sztuki gdzieś tam w połowie lat siedemdziesiątych i nie podjęto decyzji o dalszej produkcji, stąd, a też nie wiadomo, co tam się stało z tamtymi wagonami, pewnie zostały przebudowane, później może zezłomowane i tak dalej, już ich nawet specjalnie nie ma. Rzeczywiście na zdjęciu jest to dosyć podobne, ale niemożliwym jest, żeby to były modele tych wagonów, bo to były dwie sztuki w połowie lat siedemdziesiątych, więc gdzie tutaj trzy sztuki w malowaniu P K P Cargo. Natomiast w artykule jest wspomniane, że podobne wagony budowane w latach osiemdziesiątych zostały sprowadzone do Polski po dwutysięcznym roku i prawdopodobnie właśnie chodzi o te jeżdżące w barwach prywatnych. Tak to napisał pan Paweł Terczyński. Dosłownie jego słowami, po dwa tysiące, po dwutysięcznym roku do Polski trafiło natomiast wiele używanych wagonów tego samego standardu. Kilkadziesiąt z nich typu czternaście piętnaście A trzy produkcji belgijskiej z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery zostało włączonych z polskimi numerami z zakresu pięćdziesiąt trzy trzydzieści jeden. No i dalej od czterysta cztery W różnią się one słupkami pudła i konstrukcją ścian czołowych, są wyposażone w, w hamulec K S z zaworem ważącym i nie mają hamulca postojowego. Część wagonów posiada natomiast pomost hamulcowy. Tu jeszcze, proszę bardzo, spójrzcie też na te zdjęcia już typów właśnie innych F pięć pięć cztery W, R pięć pięć sześć V, F to produkcja belgijska, R od Rumunii. Taką właśnie W ten sposób też te na P K P nadawane są te numery F od kraju pochodzenia, F to akurat bardziej Francja, no ale R to na Rumunię wskazuje. I ten rzeczywiście wagon jest dosyć podobny, stąd modele w malowaniu P T K Holding jest tu na zdjęciu i takie też modele były przez Rivarossi wydane, mają uzasadnienie, natomiast no to P K P Cargo nie bardzo. No dobra, także to już ustaliliśmy, że wagony fikcyjne, no ale przecież wagony fikcyjne, przemalowanki, które Wam prezentuję, no to nie jest jakaś specjalna rzadkość. Przemalowanki to mało, żeby aż tak negatywnie nastawiać się do tych wagonów, bo przecież choćby mm, e, słynne wagony samowyładowcze F A L z firmy Roco, wcześniej Fleischmann, to też przemalowanki i tak samo, tak samo te przecież kupuję chętnie, nie tylko ja, mnóstwo ludzi, to skąd tutaj to marudzenie. No to już tłumaczę, tak? Kolejne sprawy, no to generalnie jak tu ten model wygląda, no to pff, te wykończenie szczegółów no, sprawia takie niezbyt korzystne wrażenie, tak? O, tutaj widzę, że coś drapnięty jest w jakiś dziwny sposób. No więc tak, pokrętło hamulca takie grubaśne. Owszem, przy tamtych modelach było tak samo grubaśne. Ale co jeszcze? Te mm, haki promowe też takie wielkie, takie mocno zaznaczone. Tutaj wszystko, te poręcze poodlewane razem z tym, tak no wygląda to naprawdę gorzej jak Piko Hobby. Przypomnę, że Piko Hobby też takie rzeczy nam tu sprzedaje <laughs> jako węglarki E A S, e, jakieś węglarki produkcji enerdowskiej i tu mamy dokładnie coś takiego. Tylko że jest jeszcze coś, co boli mnie najbardziej. Kolor. Tak? Nie wiem, czy Wam się rzuciło w oczy, ale ja jak pierwszy raz zobaczyłem zdjęcia gotowych modeli, kolor. No tragedia, tak? No gdzie taki niebieski? Jednak ten błękit, te kolory w P K P Cargo węglarek są zgoła inne. Właśnie takie, jak, jakie znamy z węglarek Roco, czy, czy Tillig, czy, czy, czy nawet tych fikcyjnych um, węglarek Piko. Ten kolor powinien być inny, dużo jaśniejszy. A tu mamy kolor taki jak właśnie P C C Rail, niemalże taki mocno granatowy i to też się gryzie, to też nie pasuje. No ale nic, no takie, taki produkt tutaj firma Roco polskim kolekcjonerom zaserwowała. Ja na ten produkt się skusiłem. Tak to wszystko wygląda. Pozostałe dwa modele dokładnie to samo. Nie ma chyba specjalnie co wyciągać z pudełek, żeby to obejrzeć, ten sam wkład. Modele ciężkie, ciekawy jestem, jak to się będzie zachowywało na makiecie, ale Prawda jest taka, że no nawet ciężko to zestawiać z wagonami, wygląda to zgoła inaczej. Będą się te węglarki bardzo wyróżniały w składzie, choć przyznam, że z dwojga złego ta konstrukcja wagonu bardziej mi jakoś podpada jak ten E A S z firmy Piko. No nic, nie pierwszy, nie ostatnia e, fikcyjna węglarka. E, wspomnę, wspomniałem już e, węglarki Piko. Warto jeszcze wspomnieć o nielicznych, bo nielicznych, wydanych zaledwie w ilości dwóch sztuk węglarkach węgierskiej firmy Albert Model. To też są w, w malowaniu P K P Cargo. Mówię o tym malowaniu, węglarki fikcyjne takie były wydane ileś tam lat temu, nawet teraz są dostępne bodajże w sklepie, w rybnickim sklepie Świat Modeli chyba coś tam byłoby jeszcze do dostania. Jeszcze tylko pokażę, każda, każda model ma swoje pudełko i jest odpowiednia naklejka, co to jest za wagon. Numer jest podany, numer inwentarzowy trzy jeden pięć jeden pięć cztery dziewięć sześć dwa sześć siedem sześć. Bardzo fajne, że te wszystkie informacje są na naklejkach. No i jeszcze Wam zwrócę uwagę na to, że z fabryki już to wyszło właśnie z opisami w języku polskim. Ja modele te kupiłem w Niemczech i, tak, i właśnie na niemieckim rynku one też są jednorodnie opisane w języku polskim. No i dobrze, tak to wszystko wygląda, tak prezentują się te modele. Zdecydowanie, no nie, nie to, że zdecydowanie, powiem tak, ani zachęcam, ani zniechęcam do kupna. Jak ktoś potrzebuje, to oczywiście jak najbardziej może kupić, tak jak ja to kupiłem. Natomiast lojalnie uprzedzam, że no, jest parę elementów takich, które, które są przeciw tym modelom. Kolor, fikcyjność, wkład, ogólny odbiór, niestety taki, taki sobie. I teraz tak, firma Rivarossi zapowiedziała, to jest w ogóle zapowiedź na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, która się obsunęła na dwa tysiące dwudziesty drugi. Też na dwa tysiące dwudziesty pierwszy był, była zapowiedź zestawu dwóch węglarek samowyładowczych H R sześć pięć dwa dwa wagonów Fals. Na zdjęciach w internecie tej zapowiedzi i również na stronie katalogu Rivarossi są te węglarki. Po prostu jest zdjęcie rzeczywistych węglarek gdzieś tam z bocznicy i wygląda to fajnie. Natomiast już teraz Wam mogę powiedzieć, że tamte wagony są jeszcze gorsze od tych. Skąd to wiem? Ano stąd, że pojawiły się już zdjęcia tych węglarek. One są do zobaczenia w wersji P D F katalogu firmy Rivarossi, ale uwaga, tylko w wersji P D F. Nie wiem, może na chwilę, przynajmniej tak było parę dni temu, może już na chwilę obecną pojawiły się zdjęcia gdzieś w katalogu Rivarossi czy na stronach sklepów, ale już są właśnie w tym akurat P D F i wyglądają jeszcze gorzej jak te. Zresztą, co tu dużo mówić, za moment dokręcę jeszcze jedną scenę przy komputerze, gdzie Wam pokażę, jak one wyglądają, żebyście wiedzieli, o czym mówię. No dobra, to tyle. Ja sobie tutaj ten model zapakuję. Dziękuję za obejrzenie odcinka i... A nie, jeszcze się nie żegnam, bo przecież dogram jeszcze jedną scenę, to już siadam do komputera. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w katalogu. Na początek katalog taki na stronie Rivarossi, dokładnie, no tak, dokładnie, na stronie Rivarossi i dotychczasowe zdjęcia, które znamy, które dotyczą tej pozycji katalogowej, to właśnie no, zdjęcie polskiego wagonu rzeczywistego. Wygląda to fajnie, tak? I można by się było spodziewać, że tego typu modele dostaniemy, tak wyglądające, no ale ktoś przytomnie zauważył już, pamiętam przy zapowiedzi rok temu, jak się ta zapowiedź pojawiła na, na forum dyskusyjnym, forum modelarskim, że niestety raczej się nie spodziewa, żeby Rivarossi wydało właśnie taki model, tylko bo na ile zna on modele wydawaną przez firmę, to oni wydają coś innego, wygląda to inaczej. I yy, niestety ten czarny scenariusz się zrealizował, jakkolwiek na stronie Rivarossi dalej to widnieje, to już w katalogu drukowanym, w katalogu P D F pojawiły się zdjęcia rzeczywistych modeli i zobaczcie, jak one wyglądają. Zaraz powiększę tutaj tą stronę. Jest to przemalowanka i znowu niestety brzydka przemalowanka, podobnie jak niezbyt piękną, niezbyt pięknie są zrobione te wagony E A O S. O, tak to wygląda. Ja jeszcze sobie pozwolimy na większy obrazek. No i zobaczcie, tak, no to nie są te, to jest Fals sto sześćdziesiąt cztery, konstrukcja wagonu z Niemiec jeżdżącego po Niemczech. No cóż, Tak to właśnie wygląda. To są już zdjęcia gotowych modeli. Takich modeli możemy się spodziewać według jakiegoś innego polskiego sklepu internetowego gdzieś w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czy rzeczywiście aż tak późno względem tych zdjęć? No możliwe, że tak. To jest niby fotomontaż, ale sądzę, że to jest zdjęcie już gotowego prototypu. Co mi się jeszcze bardzo nie podoba, no oprócz tego, że to są wagony fikcyjne, to jeszcze nie ma z tym aż takiej tragedii, bo przecież od Roco i Fleischmanna mnóstwo takich wagonów mam, no widzieliście w pociągu adwentowym, ale tutaj te jasno-szare wózki no zwyczajnie się gryzą. Zwyczajnie się gryzą. Jeszcze raz tutaj dla porównania zobaczcie, jak wygląda <clears throat> rzeczywisty wagon. No i to, co się odnosiłem do tych kolorów, to jest oczywiście wagon mocno wyblakły, wszystkie ten, ten błękit jest wyblakły, ale te modele robione przez konkurencję mają no jeszcze ciemniejszą o ton, ale właśnie w takim błękicie zupełnie, zupełnie inna tonacja jak tych modeli. Przy okazji może, skoro już, co prawda jest to odcinek unboxingu, ale niech tam, tak wygląda zapowiedź na ten rok, która się pojawiła w tym roku też platformy R E S, która miejmy nadzieję będzie lepiej wyglądała. Znaczy ona już jest ciut wierniejsza niż, no nie wygląda to aż tak źle jak, jak te inne, chociaż może zmienię zdanie, jak to się ukaże. Tak jak powiedziałem, narzekałem w poprzedniej scenie tu na te węglarki E A O S, narzekam tak samo na te falsy. No ale nic, ukażą się, to je również Wam zaprezentuję. A na razie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych odcinków tej serii i innych na kanale. Żegnam się z Wami. Cześć.